O fajnych rzeczach będziemy mówili w radiu 103.1 FM i na kanale wpna.tv o wędkowaniu, co jest sportem, no, co jest najlepszym spędzaniem wolnego czasu. Wiedzą to wszyscy ci, którzy wędkują, a ci, którzy jeszcze nie wędkują, na pewno mają szansę się dowiedzieć. Jacek Sokołowski, prezes, Bogdan Olejniczak, prezes honorowy i założyciel
Tak się złożyło.
klubu, który od ilu? 30 lat już istnieje?
Od 42 lat.
Przepraszam bardzo teraz, <clears throat> chciałem się odmłodzić, was trochę odmłodzić. <laughs> Polish Fishing and Hunting Club, o Boże, 42 lata istnienia klubu. To aż się boję zapytać, bo wiem, że zdaje się, że Bogdan zakładał, tak?
O, w 97 mieliśmy drugie podejście do otwarcia klubu.
A klub zrzesza osoby, które łowią, wędkują, które polują. To jest ten grupa osób, która oczywiście się zmienia. Pytałem o to przed chwilą jeszcze poza anteną. Więcej strzelających czy więcej rzucających wędkami?
To znaczy mamy taką grupę, która jest oburęczna, że tak powiem, i strzela, i wędkuje, ale są też zdeklarowani tylko strzelcy lub tylko myśliwi. To jest, w sumie klub ma około 80 osób, które dosyć czynnie biorą udział w tych naszych spotkaniach i imprezach. Mamy, można by powiedzieć, trzy sekcje. To jest sekcja wędkarska, sekcja myśliwska i sekcja strzelecka. Przy czym myśliwstwo i strzelectwo znajduje się jakby w jednej grupie, którą przewodzi wiceprezes do spraw myśliwskich Stanisław Kiersznowski, a wędkarstwem zajmuje się wiceprezes Janusz Małek.
Ja koszulkę dostałem po znajomości, członkiem klubu jeszcze nie jestem. A co musiałbym zrobić, żeby czynnie uczestniczyć w tych spotkaniach?
Przyjść na zebranie. Druga środa miesiąca o godzinie 8 w budynku Polskiego Związku Narodowego mamy spotkania, na których naprawdę koledzy mówią, jak to mówią popularnie, przekazują swoją wiedzę, którą się nauczyli lub nabyli i drudzy się uczą i przekazują dalszym kolegom. Także to wygląda.
To jest tak, że oczywiście są różne dowcipy, także no, wędkarz nie zdradza swojego miejsca i nie chce, żeby jego kolega złapał większą rybę niż on, ale wielu rzeczy tutaj się uczymy. No, ci, którzy wędkowali w Polsce, ja jestem takim, który wychował się wędkując ze swoim tatą jeszcze dawno temu w Polsce, no muszą od nowa wielu rzeczy się nauczyć. Niby haczyk ten sam, niby sprzęt trochę podobny, oczywiście nowocześniejszy.
Woda inna, no i ryba inna.
No i techniki wędkowania są też troszkę inne, chociaż Polska, że tak powiem, teraz dosyć intensywnie zaczyna korzystać z tych samych metod, które były stosowane tu, czyli jigowanie, to czego w Polsce kiedyś się w ogóle nie robiło. Owszem, każdy, kto chce tylko spróbować, może do nas przyjść, może zapisać się i tak jak powiedzieliśmy wcześniej, nie ma czegoś takiego między nami, że zatrzymujemy, że tak powiem, dla siebie tylko informacje, jak zrobić, co zrobić. Tego przykładem jest na przykład Bogdan, który zawsze swoje doświadczenie i swoją wiedzę pokazuje i przekazuje, jak można, jak jest lepiej.
No przed chwilą właśnie pokazał mi, jak wiązać węzeł Rapala, który jest bardzo dobry właśnie przy dżigowaniu i przy innych rzeczach, ale to są już takie techniczne rzeczy. W różnym wieku tutaj odkrywamy wędkowanie i czasami to są <clears throat> 50-latkowie, tak jak ja, którzy gdzieś tam kiedyś łapali, a teraz na nowo wędkują. I tak jak powiedziałem na początku, nie ma lepszego zajęcia na świecie, bo to jest połączenie sportu, rekreacji, świeżego powietrza, wyzwania. Dlatego, że jesteśmy czasami trochę daleko od domu. Nie każda żona, <clears throat> tak jak twoja, Bogdan, jeździ i lubi wędkować. Natomiast w klubie też są i małżeństwa, i też są panie, które przecież czynnie wędkują, a nawet strzelają.
Tak, no oczywiście mamy takie pary, które jeżdżą z mąż z żoną. Jest to ich wspólna załoga, razem jadą na łódce. To jest na przykład państwo Małkowie, kto tam jeszcze?
Gancarz.
Państwo Gańcarz. No, jest sporo takich osób, które małżeństw, które razem spędzają ten czas. My jesteśmy z Bogdanem w tej korzystnej sytuacji, że te nasze małżonki rozumieją to nasze hobby i jednak pozwalają nam na te wyjazdy. Nieraz wracamy bez ryby i wierzą w to, że byliśmy na rybach.
Ze wspomnieniami, ale teraz wszystko można udokumentować, teraz można zrobić zdjęcia, teraz no, filmy można zrobić, więc powiedzenie, że na przykład no taką miałem rybę wielką, ale gdzieś tam uciekła i nie mam żadnych zdjęć, to się nie sprawdza. Żarty żartami, ale to, że mówię, że w każdym wieku można zacząć, nie ma czegoś lepszego jak wszczepienie naszym maluchom pasji do robienia czegoś, co nie wymaga elektroniki, komputerów, telefonów, coś, co sprawdzało się tysiące lat temu, 100 lat temu, co sprawdzało się w latach naszej młodości, co jest absolutnie niezastąpione, kiedy młody człowiek zamiast patrzeć w ekran telefonu, patrzy na spławik i patrzy na rybę i w momencie, kiedy ta ryba nawet najmniejsza mu się łapie, to ma radość. Wy szczepiacie już od 30 lat, prawie 30 lat na zawodach. Te zawody promujemy już również od lat, które Odbywają się niezmiennie w tym samym miejscu od dłuższego czasu.
Jakieś 6 lat już mamy w tym samym miejscu. Przedtem mieliśmy w Cook County, ale doszliśmy do wniosku, że chcemy mieć przede wszystkim park, żeby dzieci czuły się bezpiecznie i żebyśmy mieli jak można dać im ochronę i nauczyć ich czegoś, także taki park nadawał się nam właśnie w Wood Dale.
Wood Dale Grove to jest dobrze znane miejsce. Wood Dale Grove, wszystkie te informacje oczywiście dostępne są na Facebooku, na naszych stronach. Te informacje podajemy również pod tym wideo, które teraz, mam nadzieję, oglądają nasi widzowie i słuchacze radia 103.1 FM. Polish Fishing and Hunting Club, proszę sobie to wyszukać. Szczegółowe informacje tam są. To są bardzo szczególne zawody. W tamtym roku to prawie 200 dzieciaków było.
No, mieliśmy 168 zapisanych. W sumie mieliśmy około, to co nam Straż Pożarna powiedziała, było 400 ludzi.
Na czym polegają takie zawody? Bo to nie są zawody dla tych, którzy są super doświadczeni również, ale dla maluchów, którzy może pierwszy raz w ogóle wędkę trzymają.
No właśnie, to jest ta nasza idea była nakierowana na to, żebyśmy mogli pokazać, mogli zaprezentować tym młodszym dzieciom i młodzieży, jak można do tego podejść, w jaki sposób można spędzać czas, jak poznawać faunę i florę w sposób inny, aktywny, będąc nad wodą. Oczywiście zawody są dla tych w grupach wiekowych od 0 do 5, od 5 do 10, 10 do 15.
10, 10 do 15.
Każda grupa, w każdej grupie wiekowej wyłaniamy zwycięzców. Wędkowanie spławikowe na jig, no tak kto tam, kto potrafi, jaką technikę ma. Oczywiście my jako członkowie klubu pomagamy przy założeniu rybki, przy założeniu robaka, dajemy robaki dla zawodników. Mamy grupę sędziów, którzy potem to mierzą. No, jest to taka troszkę wędkowanie na, może nie w sensie stricto takim sportowo, bardzo sportowym. Po prostu chodzi o to, żebyśmy dzieciom zaprezentowali, że jest możliwość spędzenia tak czasu.
No ale jest to rywalizacja quasi-sportowa na pewno, bo raz, że są grupy wiekowe, raz, że jest podium, są dyplomy, są medale, są przede wszystkim nagrody, co mnie fascynuje, a uczestniczę w tych zawodach od lat, czynnie też od <laughs> pewnego czasu i widzę radość tych dzieciaków, no bo jednak, no umówmy się, dziecko chce być nagrodzone, wynagradzacie wszystkich, oczywiście ci, którzy mają pierwsze miejsce i tak dalej, troszkę więcej, ale każdy dostaje medal i są bardzo też cenne nagrody rzeczowe.
O tak, każde dziecko, obojętnie w jakim wieku, Co roku to dziecko otrzymywało wędkę, przybory wędkarskie, także wszyscy czekali do tego czasu, kiedy zostały ogłoszone wyniki i można po zdjęciach zobaczyć klubowych, które są na Facebooku, że naprawdę udział tych dzieci i doświadczenie tych dzieci niektórych, no naprawdę starsi mogliby się uczyć. Bo dzieci już wiedzą, w każdym razie, tak jak ja chodząc w koło i udzielam i żyłki, i haczyków, i ciężarków, te dzieci wiedzą, co do czego służy. Mamy zaczęte dzieci, które już przyprowadzają swoje dzieci. Więc to jest to naprawdę piękna inicjatywa z naszej strony, bo dużo mamy opowiadań od tych rodziców, że o, ja pamiętam, jak byłam mała, to jeszcze w Cook County na Bassy Lake brałam udział. I to jest ciekawe.
No jest to prawda, bo jest to tak zwane pudło, na które później te dzieci stają.
Tak, tak.
A to jest taki bardzo ekscytujący moment, kiedy ktoś tam zajmuje pierwsze, drugie, zakłada mu się na szyję medal, dostaje dyplom, uścisk dłoni prezesów.
Prezesów i nie tylko, w dodatku potem są sesje nagraniowe, artykuły ukazują się w Dzienniku Związkowym, w innych również wydawnictwach, więc te dzieciaki są widoczne i dowartościowane. I tak jak mówicie, to są często dzieciaki, no, wędkarze, którzy no, wiedzą, co zrobić z haczykiem i z robakiem, ale czasami no, są to dzieciaki, którym rzeczywiście pokazujecie, no, to jest wędka, tam się rzuci, tam się wyciągnie, a szansa akurat, że na tym jeziorze jakaś rybka się złapie, jest dość spora, bo jeziorko niewielkie, ale zarybione dość dobrze.
O, bardzo dobrze. Ono jest dość głębokie. Chyba najgłębsza część jeziora ma 25 stóp. Jest largemouth bass, jest crappie, są sumy małe, karłowate, są bluegille, sunfish, także duże urozmaicenie jest dla dzieci. Jest to impreza naprawdę pod każdym względem dla dzieci, można powiedzieć, w formie pikniku, bo mają zapewnione jedzenie, mają zapewnione picie, każde dziecko ma i również przy okazji dorośli się posilają też. Jest to inicjatywa, mogę powiedzieć taką prawdę, dość kosztowna. Żeby nie było sponsorów na tej imprezie, naprawdę byśmy nie mogli tego zorganizować.
No właśnie, bo to się tak wydaje, że wszystko spada z nieba. No to policzcie sobie teraz prawie 200 medali, policzcie sobie teraz posiłki, policzcie sobie teraz po wędce, po kołowrotku czy 100 innych rzeczach. To są grube tysiące. Ja tak się przyglądam, widzę, że tam kilka firm wspiera. Na pewno sami członkowie klubów <laughs> dokładają do tego, bo tak najczęściej jest w organizacjach charytatywnych, że dokłada się do tego, co się lubi. No, jest lista tych, którzy na pewno czynnie i chętnie pomagają.
Tak, no wracając do tego tematu odnośnie wielkości rybek, no więc mogę powiedzieć, że w ubiegłym roku Największą rybę, jaka została złapana, to był 15-calowy large smallmouth. Więc nie są to małe rybki, 6-calowe, 7-calowe, także, ale 15 cali ryba to już jest ładna ryba złapana w takim jeziorku.
Wygrywa największa ryba, czyli najdłuższa, prawda? Nie ważycie, mierzycie tę długość.
Tak, tak, nie ważymy najdłuższe.
Wiem, są tacy, to tam naciągają te. Nie, nie, nie. Są sędziowie, każdy ma swojego sędziego wyznaczonego.
Jeden sędzia na 10 zawodników.
Bardzo poważnie to jest traktowane od tej strony. No i oczywiście są to zawody, ale to jest też zabawa. To nie jest tak, że są tutaj jakieś preferencje, nie chcę nazywać tego słowa oszustwa, no każdy liczy na szczęście, każdy liczy na to, że złapie największą rybę i pewnie no, w 15 cali w tamtym roku zdarzały się większe rybki.
Chyba największą do tej pory na tym jeziorze, co było, to było 17,5 incha largemouth bass. Dziewczynka 2 czy 3 lata temu złapała.
Wróćmy do tych nagród, tak, właśnie, tak.
Sponsorów, do tych sponsorów, tak, dlatego że no jest, żebyśmy w ogóle mogli te zawody zrobić i moglibyśmy działać i pokazać i pomagać, no to potrzebujemy jakieś środki. W dużej części naprawdę nasi członkowie poświęcają na to mnóstwo, mnóstwo czasu i własnych pieniędzy również. Dlatego, że no, są ludzie, którzy mają własne biznesy, z tych biznesów mają jakieś tam profity, w związku z czym część tych pieniędzy przeznaczają. Ale mamy stałych takich naprawdę sponsorów. To jest na przykład Bogdan Trytko, BM Auto Collision, Allegra, która nas wspomaga, Polish Slavic
Union.
Union, która jest w tym roku głównym sponsorem naszym. Wiklański Bakery, który nam zapewnia, że tak powiem, pączki i inne rzeczy. Kto tam jeszcze mogę wymienić?
Polski Związek Narodowy, który od lat nas sponsoruje, no radio,
Polski
103.1.
media, nam przede wszystkim media jak Dziennik Związkowy, Radio 103.1, które od lat nas wspomaga.
DK Deli, czyli ta dawna Krystyna Deli, w zeszłym roku, w poprzednim roku przygotowali takie upominkowe jak gdyby zestawy, to tam jabłuszko, takie typowe dla dzieci, bardzo to bardzo fajna rzecz. Strasznie to, bardzo to dzieci jak gdyby lubiały i chodziły za tym. No i oczywiście Mam całą listę tych sponsorów.
Wszyscy będą na pewno wymienieni, wszystkim znajdą się podziękowania. Tak jak mówicie, niektórzy to robią po prostu z własnej inicjatywy, bo chcą, dokładają się, czasami nawet nie są wymieniani, a to jest olbrzymie przedsięwzięcie. Ja za każdym razem podziwiam, jak to jest możliwe, że no tak trochę od słowa do słowa, no bo trochę oczywiście o tym w mediach mówimy, ale nagle 1 czerwca pojawia się no, grubo ponad setka dzieciaków, kilkaset osób, wszyscy mają wspaniałą zabawę i to jest taki Dzień Dziecka, który można sobie wymarzyć, więc jeżeli ktoś nie ma takich planów, to jak będzie jakiś rekord, 200 dzieciaków w tym roku, to dacie radę?
Nie możemy więcej mieć dzieci niż to, co przewidują permity, dlatego że w zeszłym roku mieliśmy
Nie. Teraz mówimy oficjalnie o permicie, który jest na ile?
Office
150?
na 100.
na 100 osób.
Dobrze, więc my tu mamy znajomości, tak. 100 dzieci startowało w tamtym roku i 100 będzie startowało w tyle, więc jeżeli ktoś będzie więcej.
Ale damy radę. Z każdą ilością powyżej damy radę.
Także prosimy wszystkich rodziców o przyjazd na godzinę 9, żeby te zapisy nam ładnie poszły. O godzinie 10 zaczynamy te zawody. Także prosimy nie parkować na trawnikach, bo mamy potem problemy z Rangers. I prosimy również o zachowanie ciągłości linii, tak żeby straż pożarna mogła przejechać. W zeszłym roku tak przypadek był, że straż nie mogła wyjechać.
Oczywiście dzieci mogą wędkować pod opieką dorosłych. To jest bardzo ważny warunek. Nie można dzieci zostawić samych nad wodą, no bo są to jednak osoby poniżej 18 roku życia, w związku z czym wymagają tej takiej stałej opieki.
Do 15 roku życia można startować.
Do 15 roku życia
Od 5, no ale czterolatkowie, od zera,
Od 3.
od zera.
dwójka. Na wózku też tak.
Na wózku, jak tylko potrafi trzymać wędkę, może wziąć udział w zawodach.
Zapraszamy serdecznie, niech to będzie rekord, niech wszyscy będą zadowoleni. Kiedy tak się spotykamy, to nie sposób nie pamiętać o świętej pamięci Krzyśku Orsenowiczu. Wujek Krzysiek, wasz kolega, mój kolega przez lata wspierał to nie tylko cykliczne audycje w radiu 10:30, które pojawiały się w niedzielę rano, ale też jego pasja do tego, żeby mówić o wędkowaniu, zachęcać. Tak wiem, niektóre programy były <clears throat> trochę za długie, ale to już do Wojtka Bogusławskiego <laughs> temat, ale na pewno zachęcały do tego, żeby się tym zainteresować. I tak jak mówię, w każdym wieku jest czas na to, żeby odnaleźć w sobie trochę czasu, bo czas na świeżym powietrzu, a co z dzieckiem na świeżym powietrzu, to jest coś, co jest bardzo warte.
Właśnie na propos tych audycji. My musimy się kiedyś spotkać, bo ktoś ma taki pomysł, żeby zrobić fajną audycję <laughs> o takiej dużej rybie, <laughs> gdzie będziemy mogli w dalszym ciągu opowiadać nie tylko o wędkowaniu, a może również o tym strzelaniu, tylko niech strzelają inni do zwierzątek. Polish Fishing and Hunting Club z przerwami niewielkimi od ponad 40 lat funkcjonujący. 27 zawody to zawody dla dzieci 1 czerwca w Wood Dale. Wszystkie informacje Polish Fishing and Hunting Club, informacje na naszych stronach internetowych. A zawody dla dorosłych na końcu? Coś się wydarzy jeszcze? Jaki sezon jest?
Jeszcze się wydarzy, jeszcze się wydarzy, dlatego że no tak jak nie, to, dzieci, zawody dla dzieci 1 czerwca to jest po prostu Dzień Dziecka, jest to impreza taka, żeby pokazać tą inną możliwość spędzania czasu dla dzieci.
Kolega Jacek ma tutaj kalendarz.
My jesteśmy trochę taką, no powiedziałbym, niszową organizacją, dlatego że no, nie jest to bardzo takie popularne wędkarstwo, no, w porównaniu na przykład ze szkołami, z jakimiś, no mamy, ale też prowadzimy działalność edukacyjną, bo jednak uczymy tych dzieci, uczymy w innym zakresie, ale uczymy. Natomiast jako wędkarze i myśliwi mamy zawody dla dorosłych również. W tym roku będą to zawody, organizujemy w Wisconsin nad jeziorem Delavan. W tym roku one się będą odbywały 7 września. Są to zawody jednodniowe i wtedy zapraszamy ludzi do wędkowania zarówno z brzegu, jak i z łodzi. W ubiegłym roku mieliśmy trochę pogodę, że tak powiem, nie za ciekawą, ale za to odnotowaliśmy dużą ilość młodych ludzi, którzy przybyli pomimo tej złej pogody. Oczywiście zawody są trochę jak gdyby wyższej rangi, są nagrody rzeczowe, większe, no bo wiadomo,
No, dorośli mają większe potrzeby, <laughs> tak?
większe potrzeby dorośli mają, tak. Tak. A także, a z innych jeszcze takich imprez, które mamy, no to mamy na przykład zawody o Puchar Prezesa w Wisconsin, które organizujemy. Co prawda to są dla kublowiczów, to nie są takie ogólnodostępne.
To już dla klubowiczów tylko. Ale w środę, kiedy, w którą środę przychodzimy do PNA?
Druga środa miesiąca o godzinie 8.
Druga środa miesiąca.
Druga środa miesiąca PNA 6100 North East, o której godzinie?
O godzinie 8 i zapraszamy wszystkich. Przyjmujemy każdego, który lubi wędkować i lubi brać udział w zawodach myśliwskich, strzeleckich, także jest bardzo dobra sekcja prężna. Chłopaki jeżdżą po całej Ameryce i naprawdę dobrze im to idzie i w punktach To już jest w sekcji
No ale jakieś pasowanie jest
Tak,
na członka, to
myśliwskiej.
tak.
myśliwskie, a na wędkarskiej jakąś kartę trzeba zdawać. Ja mam kartę wędkarską z Polski, pamiętam, był bardzo trudny egzamin.
No tu nie, przepisy Illinois i ościenne, dokładnie.
Dwie dychy płaciwy jest. <laughs>
Kupujemy licencję na konkretny region i stosujemy do przepisów ogólnie dostępnych, także nie ma czegoś takiego jak karta wędkarska w Polsce i tak dalej.
No i zachowujemy przepisy oczywiście. Tak. No, może trzeba wprowadzić.
Każdy jest świadomy tego, co robi.
Jeszcze jeden zawód, tak.
Z innych takich rzeczy, które klub robi i zbiera środki na to, żebyśmy mogli funkcjonować i na przykład robić te zawody dla dzieci, czy zawody na Delavan, <clears throat> czy na przykład ice fishing zawody, które robimy też ogólnie dostępne. Każdy może pojechać z nami na ten ice fishing do Green Bay. Mamy zawsze zabawę walentynkową, na którą...
Jest już data? Na przyszły rok, tak nie?
Tak, tak.
<laughs>
Już jest data, 7 luty w przyszłym roku, Allegra, Banquet Hall, robimy zabawę, staramy się, żeby była to duża zabawa.
Dobrze.
Będziemy mieli najprawdopodobniej zespół młodych ludzi z Polski ściągnięty, także już teraz mogę zaprosić, dlatego że pomaga nam to w naszej działalności.
To taki wir teraz tutaj jest. Ja w ten wir też jestem już wciągnięty od dłuższego czasu. W tej koszulce, już pewnie potem czapka, potem z wędką, potem wszyscy będą już łowić, ale nie żałuję. Bardzo serdecznie dziękuję za tę wizytę. Dzieciaki z rodzicami, przybywajcie 1 czerwca, niedziela, Wood Dale. Wszystkie informacje na Polish Fishing Hunting Club. Panowie, serdecznie dziękuję za długie lata działalności, za to, że wspieracie nas tutaj w polskim środowisku. Ja nie znam takich zawodów w środowisku amerykańskim. Nasze dzieciaki potem opowiadają, chwalą się tym wszystkim. Miejmy nadzieję, że też wszczepią to wśród swoich kolegów. No bo jak kolega Polak przyjdzie z jakimś tam innym kolegą, też go wpuścicie?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście.
Ale nie wygra. <laughs> Dziękuję serdecznie za wizytę. Do zobaczenia wkrótce.
No, my również dziękujemy za to, że byliśmy na antenie z Twoją pomocą i dziękujemy jeszcze raz 103.1 FM za pomoc i zapraszamy dalszą pomoc dla klubu.
Dziękujemy.
Bogdan Olejniczak i Jacek Sokołowski.
Ja również dziękuję ze swojej strony za udostępnienie możliwości wypowiedzenia się w Radiu 103.1.